Roland zapomniał już o jajkach. Znowu zirytuje kandydatki. Na ten odcinek Rolnik szuka żony czekają wszyscy fani programu. Randki to moment, kiedy naprawdę zaczyna się coś dziać w show T V P. Już wiadomo, że po aferze jajecznej u Rolanda szykuje się kolejna. W Rolnik szuka żony wprowadzono pewne zmiany. W poprzednich edycjach już w piątym odcinku widzowie widzieli randki, tym razem musieli czekać aż do szóstego epizodu. Do tej pory znudzeni widzowie usłyszeli, że kandydat Basi, Mateusz, nie jest zainteresowany rolniczką. Rolnik szuka żony dwunastu. Basia kontynuuje rozmowę z Mateuszem. Odcinek rozpocznie się bardzo emocjonująco, od rozpoczętej w zeszłym tygodniu rozmowy Basi z Mateuszem. Rolniczka dość otwarcie podsumuje, co usłyszała od kandydata. On ma czterdzieści dwa lata, ja mam trzydzieści dwa lata, mamy swoje doświadczenia i wiemy, na czym ten świat stoi. Oboje rozumiem, że to powinny być etapy, na które oboje powinniśmy wyrazić zgodę, żeby przechodzić dalej, albo nie zgodzić się i wtedy ten etap zakończyć. Widzowie przekonają się, czy Mateusz pozostanie u Basi, czy jednak podejmie decyzję o wyjeździe. Rolnik szuka żony dwunastu. Roland zapomniał już o aferze jajecznej. Roland poprzednio zirytował swoje kandydatki aferą jajeczną. Jednak nie wyciągnął z tamtego doświadczenia żadnych wniosków. Znowu zaproponuje kolejną zabawę w państwa miasta, jednak po krótkim czasie Katarzyna zacznie wyraźnie okazywać niezadowolenie. Nie spałam całą noc, więc szczerze miałam ochotę wyjechać wczoraj, wynająć sobie jakiś pokój w hotelu. Wyzna zapłakana Kasia, kandydatka Rolanda. Rolnik szuka żony dwunastu. Arek tak chce poznać kandydatki. Grę kandydatkom zaproponuje również Arkadiusz, ale zrobi to, by lepiej poznać dziewczyny. Każda będzie wyciągała z miski kartki z zapisanymi pytaniami. Co najbardziej denerwuje cię w partnerze? Czy czujesz teraz motylki w brzuchu? Czy myślisz, że znajdziesz tutaj miłość na całe życie? Jak będą odpowiadać na nie kandydatki?